Załamany jestem, bo oglądają mnie dorośli ludzie. Znaczy nie jestem załamany. Załamany jest tym, że tym jestem załamany, że ludzie, którzy przekroczyli jakiś tam wiek i wydawało mi się, że no już myślą rozsądnie, nie? No, a sekcja <laughs> komentarzy to pokazuje jednoznacznie. Osoby, które przekroczyły tam 50 lat, 50 plus, czy tam 60, koło 60, między tak 55 a 60, mądralińscy, nie? Mądralińscy, nie? Opowiadałem o kamaszach, o sraszach, o rządach, Tuskach. Wiadomo, no to sito w głowie, PRL zrył głowę do końca, więc moja konwersacja z nimi jest na ich poziomie, nie? Na ich poziomie, bo oni żyją komuną, bo tak się komuna w nich zalęgła, że po prostu dzięki światłem nie włączyłem, że zalęgła, że po prostu oni patrzą na wszystko sceptycznie, nie? No, nie oceniaj mnie swoją miarą, nie? Nie oceniaj mnie swoją miarą, drogi tam Januszu i Grażyno, nie? Doświadczone życiowo największe głupoty gadają, no. No największe głupoty gadają, nie? Bo to jest naprawdę dramat.